Cześć!
Cześć!
Mówią, że nauczyciel musi się cały czas rozwijać. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak my budujemy swój warsztat pracy.
Mhm. Zacznijmy od najmniej przyjemnej rzeczy, ale naszym zdaniem <laughs> najbardziej efektywnej. Jest to coś, do czego my byłyśmy przymuszane na naszych studiach, ale z perspektywy czasu stwierdzamy, że był to świetny pa- patent. Mianowicie chodzi o...
Nagrywanie.
My na naszych studiach miałyśmy wykładowcę, który przymuszał nas do prowadzenia zajęć, nagrywał nas na kamerę, potem znowu przymuszał nas do tego, żebyśmy się oglądali i jeszcze trzeba było oceniać chyba albo...
Komentować.
A.
Komentowaliśmy nie tylko my, ale również inni. Wykładowcy oczywiście serdecznie pozdrawiamy. Zapamiętamy na długo, być może do końca życia. Co więcej, tutaj było również nagrywanie filmu wideo, ale również nagrywanie samego dźwięku. Po to, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wyglądamy troszeczkę z innej perspektywy. Dlatego, że my często nie patrzymy na siebie jakby z zewnątrz, nie prowadzimy lekcji w lusterku, nie słuchamy siebie z tej innej perspektywy i często nie wiemy, co myślą o nas inni.
Mhm.
Więc tutaj była doskonała okazja, żeby podzielić się i dać innym skomentować, jak widzą nas.
Bardzo często zauważałyśmy na przykład, że robimy jakieś tiki, miny, jak gestykulujemy, tak, albo mówimy za szybko, za wolno, albo za cicho, albo za głośno, albo robimy jakieś przerywniki w stylu yy.
Miny albo, albo w jakiś sposób mówienia. Dokładnie. Co ciekawe, co ciekawe, ja nawet oglądając te filmiki, często zwracam uwagę, że na przykład nie powinnam czegoś robić i tak sobie myślę, że być może naszych odbiorców coś może irytować i często właśnie staram się pracować nad tym swoim warsztatem.
Mhm. Dokładnie, więc bardzo dobry patent, nagranie siebie. Jeśli nie chcecie tego pokazywać nagrania innym, żeby oni wytknęli Wam Wasze wady, to uwierzcie mi, że wystarczy, że sami em, popatrzycie na siebie e, krytycznym okiem.
Tak, i już pozwoli Wam to nabrać troszeczkę takiej perspektywy na to, jak pracujecie, w jaki sposób mówicie, jaką macie nawet postawę, bo to też wszystko wpływa na to, jak postrzegają was, was y, uczniowie.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Także serdecznie polecamy, bo pa- patent super. A wykładowcę pozdrawiamy. <laughs> Dobra, e, następna bardzo ważna rzecz, którą również pamiętamy trochę ze studiów, to jest to, że praca nauczyciela jest taką pracą bardzo wyczerpującą e, emocjonalnie, dokładnie.
Emocjonalnie. Tak, bo często pracujemy, nawet pamiętam na którymś z wykładów z psychologii, jedna wykładowczyni, kobieta powiedziała, że praca w szkole to jest taka praca cały czas na takim ujemnym bilansie emocjonalnym. I dopiero po jakby rozpoczęciu pracy zrozumiałam, o co tak naprawdę chodzi, bo my często mierzymy się z emocjami negatywnymi takimi dzieci, ale też rodziców.
Mhm. Też innych nauczycieli w szkole, bo bardzo często jest tak, że na przykład przybiega do nas jakaś zdenerwowana koleżanka, chce nam opowiedzieć, co zdarzyło się złego czy nieprzyjemnego jej na lekcji czy na przerwie.
Dokładnie.
My chcemy ją wysłuchać, pocieszyć, udzielić porady, więc cały czas są to takie właśnie raczej negatywne emocje. I niestety, nie wiem, czy wy macie takie odczucie, ale bardzo często, bardzo rzadko spotykamy się z jakimś takim pozytywnym em, feedbackiem, prawda? Że ktoś przyjdzie, powie coś miłego, coś sympatycznego, nie?
Tak. Tak, ale co warto właśnie, bo tutaj powiedziałaś jeszcze, że, że, że często właśnie mierzymy się też z innymi nauczycielami, ale często też właśnie w szkole nie ma takiego czasu ani miejsca na to, żeby się podzielić z tym i żeby tak naprawdę z kimś porozmawiać.
Mhm.
Często zostajemy z tym sami, jesteśmy takimi katalizatorami tych emocji. Więc dobrze też mieć taką osobę, z którą można o tym porozmawiać.
Dokładnie.
Dobrze by było, żeby to był inny nauczyciel, bo często też zrozumie właśnie charakter tej pracy, ale niekoniecznie, bo też pamiętajmy o tym, że ważne jest, żeby się jednak oderwać i żeby mieć w, jakby w życiu takie mm, momenty na kompletny reset, oderwanie się.
Dokładnie. Powiem Ci, że ja miałam taki moment, że sama zorientowałam się, że jestem w takim błędnym kole, dlatego że mm, kończąc zajęcia wracałam do domu i przez telefon rozmawiałam z koleżankami nauczycielkami.
O pracy.
Dokładnie. I to było, w, mimo tego, że już byłam w domu, e, gotowałam obiad i cały czas to była rozmowa na ten sam temat i tak naprawdę bardzo często to było takie negatywne nakręcanie się na jakieś tam złe rzeczy, które przydarzyły się w ciągu dnia.
Tak, to prawda.
Także warto jest ym, jakby starać się również utrzymywać znajomości e, z osobami, które nie są związane ze szkolnictwem. I czasami na początku mnie to wkurzało, bo ja mówię, kurczę, ona nie rozumie moich problemów, ale to jest też bardzo ważne.
To może lepiej, tak? Bo czasami właśnie jest taka osoba, która nas oderwie.
Tak.
Czyli z jednej strony dobrze jest mieć jakąś psiapsiółkę taką od serca, z którą możemy porozmawiać o szkole i ona nas zrozumie, ale z drugiej strony pilnować tego, żeby to nie były tylko osoby związane ze szkołą, bo wtedy zwykle te rozmowy jednak schodzą na tematy szkolne.
Mhm. Dokładnie. I też słuchajcie, ty mi kiedyś opowiadałaś, że wśród twoich znajomych zawiązała się, że tak powiem, grupa i bardzo mnie to zafascynowało, słuchajcie, która spotyka się ze sobą w weekendy, prawda? Ale...
Tak, ale rozmawiają zupełnie o czymś innym, czyli jest to taka grupa hobbystyczna i też dobrze właśnie, jeżeli z nauczycielami mamy inny temat. Może to być temat podróżowania, czytania książek, rozwijania jakiejś pasji, nawet ćwiczenia, tańca, to, co sprawia nam radość.
Mhm. Czyli spotykamy się w weekend, ale jesteśmy zainteresowani tylko i wyłącznie na tym spotkaniu tą konkretną pasją, która nas łączy. Więc jeżeli macie jakąś taką grupkę w szkole, to też y, zachęcam do założenia y, klubu weekendowego albo południowego, bo to też pomoże się tak y, odstresować, oderwać.
Dokładnie. Tak.
Tym bardziej, że jak to mówi nasza ulubiona Katarzyna Miller, żeby wyjąć, trzeba włożyć. Czyli nie będziemy radosnymi, pełnymi energii, zadowolonymi, uśmiechniętymi nauczycielami, jeżeli najpierw nie zadbamy o to, żeby się odstresować, odpocząć, oderwać od szkoły, zająć myśli zupełnie czymś innym i znaleźć te pozytywne emocje niestety zupełnie gdzie indziej, bo w szkole tych pozytywnych emocji, tak, możemy tak dużo nie, sobie nie dostarczyć.
Może być różnie.
Przynajmniej nie tak dużo, żeby nam starczyło na trzydzieści lat pracy.
E, Tu jeszcze tylko dodam, bo mówiłaś właśnie o tym, żeby pilnować tego swojego czasu pracy. Znowu yy, też to jest takie charakterystyczne dla pracy nauczyciela, że my nie pracujemy w takich godzinach od do. Czyli często ta nasza praca może rozlać się na naprawdę wiele godzin, bo część z tego przeznaczamy właśnie na rozmawianie z innymi nauczycielami o szkole po pracy, rodzice do nas y, dzwonią, bądź mamy kontakt z rodzicami y, i mamy taki ten czas niezorganizowany.
Mhm. Mhm. Tak.
I tak sobie myślimy właśnie, że może to pomóc w większej organizacji, to, że wyznaczymy sobie godziny pracy. Albo wiem, że niektórzy na przykład z Was też często o tym mówicie, piszą, że pracujecie tylko od poniedziałku do piątku, nawet kosztem tego, że czasami wieczorem posiedzicie dłużej, ale weekend jest tylko dla Was.
Mhm.
I myślę, że to jest też takie zdrowe podejście. Powiem szczerze, że ja cały czas nad tym pracuję, nie zawsze mi się to udaje, więc często jest tak, że coś tam jeszcze nadrabiam w weekend, ale staram się też wyznaczać takie godziny, że, że dzisiaj już na przykład nie robię nic związanego ze szkołą, tak?
Dokładnie. Mhm. Albo wyznaczyć sobie konkretną godzinę, bo tak jak Ty mówisz z weekendami, to ja bardzo często tak miałam nawet właśnie w ciągu tygodnia, że o, zrobię tylko trzy karty pracy, siadałam przed komputer i krzyczałam tylko, o tak, zaraz idę, zaraz idę, zaraz idę, minęły trzy godziny, ja nawet nie wiedziałam kiedy, zrobiła się godzina dwudziesta druga.
Zaraz zmienia się w pięć godzin.
Tak, dokładnie. Także warto jest sobie wyznaczyć bardzo precyzyjnie, pracuję od do w te i te dni, e, bo wtedy to też jakby...
Tak. I też często na przykład pracować na szablonach, bo wiele rzeczy w naszej pracy się powtarza. I ja na przykład bardzo dużo czasu zawsze spędzam na szukaniu jakichś informacji, które na przykład okazuje się, że już kiedyś miałam gdzieś tam na komputerze, więc warto powielać sobie te szablony, przygotować je w wersji takiej edytowalnej, bo przecież wiele elementów jest takich powtarzalnych, więc żeby już po prostu powtarzać, już pracować na gotowych plikach.
Mhm. Dokładnie. I teraz, moi drodzy, wracając do szukania inspiracji w różnych źródłach, to też chciałybyśmy zwrócić Waszą uwagę na to, że bardzo często rozmowy na różnego rodzaju szkoleniach z innymi nauczycielami mogą być niejednokrotnie nawet dużo bardziej cen-, cenne niż same te szkolenia, prawda?
Dokładnie. Mi też tak się często zdarza, że na jakichś tam szkoleniach staram się nawiązać taką rozmowę z innymi nauczycielami, jakoś też to wychodzi naturalnie i często dzielimy się pomysłami, co jest, uważam, bardzo cenne, bo nauczyciele to są nauczyciele, którzy nie tylko wykładowcy, który, którzy prowadzą szkolenie, tylko tacy nauczyciele, którzy pracują na co dzień w szkole i mają takie swoje własne doświadczenia, spostrzeżenia, pomysły i dla mnie to często jest dużo bardziej cenne niż właśnie samo szkolenie.
Mhm. Dokładnie. Tym bardziej, że mm, mm, tak jak mówiłyśmy też w którymś odcinku, nam brakuje czegoś takiego, że rozmawiamy z praktykami na takie bardzo praktyczne tematy, prawda? Na szkoleniach bardzo często mamy bardzo takie górnolotne, wzniosłe tematy poruszane, A rzadko rozmawiamy o jakichś takich bardzo prostych trikach, które tak, mhm, które mogą nam pomóc, zainspirować nas, ułatwić trochę naszą pracę, właśnie pomóc oderwać się od tej pracy szkolnej, a właśnie rozmawiając z innymi nauczycielami, który, którzy bardzo często pracują na przykład w innych szkołach, potrafią bardzo otworzyć oczy.
Przyziemnych, tak, takich codziennych, e, codziennych sprawach. Mhm.
Nawet my bardzo często, ja pracuję w zupełnie innej placówce, ty pracujesz w innej szkole i my nawet czasami między sobą rozmawiamy i mówimy, kurczę, u mnie w szkole byłoby to nie do pomyślenia.
Tak. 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 Ale często wymieniamy się pomysłami.
Mhm.
E, właśnie dlatego też często rozmawiałyśmy ze sobą, co u ciebie się sprawdza, co u mnie i często wykorzystywałyśmy te pomysły, więc, e, dlatego właśnie pomyśli-, pomyślałyśmy też, żeby podzielić się tym z wami i dziękujemy, że wy też z nami dzielicie się takimi pomysłami.
Mhm.
E, ja jeszcze tylko dodam, a, e, na temat inspirowania się innymi nauczycielami, że bardzo lubię takie grupy, wiecie, że teraz jest dużo tych grup facebookowych, bo tam jest mnóstwo naprawdę inspiracji.
Mhm.
Wy sami dzielicie się super pomysłami, e, o których my często byśmy nawet nie pomyślały.
Mhm.
E, Nie, nie uczy nikt tego na szkoleniach, na żadnych wykładach, więc to jest naprawdę najlepsza inspiracja, bo po-, pomysły pochodzą z takiego codziennej pracy, codziennego warsztatu nauczyciela, więc to jest bardzo cenne dla nas.
Tak. Dokładnie. Także zapraszamy na wszystkie strony facebookowe, na wszystkie grupy facebookowe. Zapraszamy również na naszą, która nazywa się dokładnie tak samo jak nasz kanał, czyli Pogaduchy Belfrów.
Być może chociaż jedna bądź dwie porady, bądź pomysły sprawdzą się również u Was.
Dokładnie. Także zapraszamy na nasze media społecznościowe, a tymczasem do zobaczenia w następnym odcineczku.
Do zobaczenia.